Moje dzieciństwo przypadało na czasy, w którym to konsole domowe były zalewane licencjonowanymi tytułami. Z początku wiele z nich jako dzieciak chętnie chłonąłem, bo któż nie chciał zagrać w grę na podstawie Xeny, Wojowniczej Księżniczki, Facetów w czerni czy też disneyowskich adaptacji Herkulesa czy Toy Story. To był świetny moment mojej gamingowej przygody. Nigdy nie wiadomo było, na co się trafi. Jednakże Disney zawsze starał się trzymać poziom solidnych średniaków przynajmniej do czasu, w którym jeszcze chciałem grać w tego typu produkcje. Cześć, ja jestem Gramodrana, a to recenzja gry Kurczak Mały z 2005 roku. Czwartkowym popołudniem postanowiłem, że świetnie będzie zrecenzować kolejny tytuł z kupki wstydu gier na Steamie i czym prędzej zasilić kanał o kolejny odcinek Ledwo Dychy. Przeglądając więc wszerz i wzdłuż bibliotekę, stwierdziłem, że świetnie będzie się poczuć jak niegdyś ten kilkuletni gracz z padem od PSX-a w dłoni. Z tym, że teraz obijając się o nowe doświadczenie, grając na pececie. Jako że Disneyowe adaptacje były pełne moich ciepłych wspomnień, nie zastanawiałem się zbyt długo i odpaliłem Chicken Little. Z racji tego, że wszyscy łącznie z wydawcami mają ten tytuł w poważaniu, mimo że w oficjalnej dystrybucji kosztuje 35 zł, pojawił się pierwszy problem. Gra nie ma trybu pełnoekranowego. Na szczęście internet pełen jest fanatyków staroci i z pomocą przyszedł program Borderless Gaming, który gry w trybie okienkowym zmusza do pełnego ekranu. Świetna sprawa. To dobra, rozwiązałem jeden problem, mając nadzieję, że kolejnych już nie będzie. Całość zaczyna się od cutscenki będącej żywcem wyciągniętej z filmu. Plusem całości jest to, że mamy w całej grze do czynienia z dubbingiem, który jest o dziwo najlepszym, co temu kawałkowi kodu mogło się przytrafić. Jednak minusem przerywników jest to, że grając pierwszy raz nijak nie możesz ich pominąć. Jakby twórcy na siłę przedłużali sobie długość gry, albo to, co dzieje się na ekranie, było tak istotne, że nie będziesz wiedział, co robić w danej misji. Zaskoczę was? Kompletnie nie ma to znaczenia. Do tego stopnia, że nie widziałem materiału źródłowego i nawet sklejając fragmenty podczas rozgrywki, nie jestem w stanie powiedzieć, o co tak naprawdę chodzi w tej bajce. Nasza tytułowa postać trafia do szkoły, nieznośna wilczyca się nad nim znęca, wyzywając go od frajerów i jakoś tak mało przyjaźnie z początku. Dobra, przebrnąłem, zacznijmy grać. Mamy do czynienia ze schematem znanym z takich produkcji jak Spyro czy Super Mario 64. Dość obszerna plansza z przeszkodami do pokonania i przeciwnikami. Niestety gry tamtych czasów cierpiały na jedną bolączkę – problemy z kamerą. Tu dzieje się dokładnie to samo. Kamera potrafi zawiesić się na najbliższym obiekcie, a rozgrywka wymaga precyzji ustalanej względem kamery. Kiedy już się z nią uporamy, mamy do pokonania przeciwników będących roboklonami naszego kurczaka i tak praktycznie przez całą grę, z etapami na ziemi. Projektanci przeciwników się postarali, należy im się premia i 3-miesięczne wypowiedzenie. Co ciekawe, cała gra wcale nie jest liniowa, a rozgrywka zza pleców to tylko jeden z elementów naszych o zgrozo 20 poziomów. Przed nami ucieczka przed gęsią, dostarczanie gazet na minimapie samochodem, który nie może się cofać, kolejne pościgi, symulator statku kosmicznego, gra rytmiczno-sportowa oparta o strzałki, znane ze Stepmanii czy DDR-a.
Widać, że tutaj ktoś wpadał na bądź co bądź ciekawe pomysły, które mnie jako dorosłego faceta potrafiły rozbawić i zaskoczyć. Tylko co z tego, skoro jakość wykonania to totalna katastrofa. Prosty przykład. Chcesz wejść na rurkę, która jest obok. Nie możesz na nią wskoczyć, musisz wcisnąć przycisk, reszta zrobi się sama. Chcesz złapać się elementu 2-3 metry od ciebie? Jeśli kamera jest ustawiona krzywo, to nie masz na to szans, bo przecież każda gra patrzy, jak ustawiona jest kamera, a nie jak postać, którą sterujemy. No i w dodatku całość napotyka się o błędy własnych animacji. Kurczak mały kroczy w miejscu, przebierając nogami, jakby miał jakiś syndrom niespokojnych nóg, co wprawia silnik gry w zakłopotanie i cała animacja potrafi zwolnić, jakby gra miała za moment wyrzucić nas do pulpitu. Nie wspomnę już o poziomie trudności, który sam w sobie nie jest arcywygórowany, ale przez te wszystkie problemy techniczne jest zwyczajnie czasami nie do przeskoczenia, a poziomy nie do przejścia, bo cały engine zwyczajnie się zatnie i skrypty nie wczytają się dalej. Nie pomaga nawet restart gry. Zalety? To wcześniej wspomniany dubbing, który ma wielokrotnie nawet zabawne kwestie, no i muzyka, która plumka jak radyjko u sąsiada na działce w wiosenne popołudnie. Niby słyszysz i niby gra, ale tak zwyczajnie ci nie przeszkadza. I tak oto wyglądała moja wyprawa do gry, która miała mi przypomnieć czasy licencjonowanych średniaków. I teraz pytanie, czy moje wspomnienia są tak bardzo wyidealizowane, czy zwyczajnie wydawcy z biegiem czasu przestali choć trochę się starać? Nerwy, irytacja i zwyczajne rozczarowanie to to, jak mogę określić odczucia co do tej produkcji. Nie mogę powiedzieć nic więcej. Ta gra nie jest warta skończenia, nie jest warta kupienia i jedyne, dlaczego wylądowało w ledwo dycha, to cena. Najgorsze jest jednak to, że w bibliotece widnieje jeszcze druga część. Mówi dla Was Gramodrana. Cześć.